dwadzieścia. Cząstki subatomowe. Zachowanie cząstek subatomowych stanowi interesujący przykład zjawiska wyłączania się omówionego w poprzednich akapitach. W artykule przygotowanym dla magazynu Science Digest doktor John Gliedman wspomina o sposobie, w jaki cząstki subatomowe komunikują się ze sobą, gdy ich pole energetyczne zostaje wyciągnięte w wyniku zderzenia się ze sobą. Oczywiście, oczywiście zakłada się, że komunikacja ta ma miejsce podczas fazy wyłączania się w oscylacji pół, pól energetycznych obejmujących cząstki subatomowe. To właśnie ta przyczyna odpowiada za komunikację krzyżową przy prędkościach, które w kategoriach prędkości czasoprzestrzennych wydają się obejmować prędkości przekraczające prędkość światła. W rzeczywistości teoria względności Einsteina nie jest unieważniana, ale raczej komunikacja ta ma miejsce poza wymiarem czasoprzestrzeni, do którego teoria względności jest ściśle ograniczona. Dokładniej, doktor Gleidman mówi nam, teoria kwantowa postuluje rodzaj efektu dalekiego zasięgu, bliźniaka syjamskiego. Kiedy dwie cząstki subatomowe zderzają się, a następnie idą w różne strony, nawet kiedy cząstki znajdują się w połowie drogi przez wszechświat od siebie, to i robiąc to, mówią natychmiast, reagują na swoje działania. Łamią zakaz względności dotyczący prędkości większych niż prędkości światła. Rzeczywiście w odniesieniu do prób ilościowego określenia tego, co jest znane o zachowaniu energii w wymiarach pozornie poza czasoprzestrzenią, Bentow mówi o odważnych fizykach, którzy pracują nad hipotetycznymi cząstkami zwanymi tachionami, które mogą poruszać się z prędkością większą niż prędkość światła. Prędkość tachionów zaczyna się tuż powyżej prędkości światła i sięga aż do prędkości nieskończonych. dwadzieścia jeden. Wymiary pomiędzy Teraz, gdy założyliśmy zasadność twierdzenia, że formy energii, z których składa się świadomość, mogą poruszać się poza wymiar czasoprzestrzenny, musimy zwrócić uwagę na formy energii, które W ten sposób możemy, za, możemy zamieszkiwać te wymiary pomiędzy czasoprzestrzenią a absolutem. Lepiej postrzegać formę, jaką przyjmuje rzeczywistość, gdy napotykamy ją w tych pośrednich wymiarach. W tym kontekście Ben, Bentow mówi nam, że związek przyczynowo-skutkowy między zdarzeniami ulega rozpadowi. Ruchy stają się szarpane, a nie płynne. Czas i przestrzeń mogą stać się ziarniste lub grube. Być może część przestrzeni może zostać przebyta przez cząstkę materii w dowolnym kierunku, bez konieczności synchronizacji z częścią czasu. Krótko mówiąc, para zdarzeń wystąpi albo w czasie, albo w przestrzeni, przy czym para nie będzie połączona przyczynowo, ale przez losową fluktuację. Bentow ma na myśli, że wewnątrz wymiaru czasoprzestrzeni, gdzie oba pojęcia mają zastosowanie w ogólnie jednolity sposób, istnieje między nimi proporcjonalna relacja. Pewna przestrzeń może zostać pokryta energią poruszającą się w formie cząstki lub fali w określonym czasie, przyjmując określoną prędkość praktycznie w dowolnym miejscu we wszechświecie czasoprzestrzennym. Relacja jest przejrzysta i przewidywalna, jednakże w wymiarach pośrednich poza czasoprzestrzenią ograniczenia nałożone na energię, aby wprowadzić ją w stan ruchu oscylacyjnego, nie są jednolite, jak w naszym fizycznym wszechświecie. W związku z tym prawdopodobnie napotkamy niezliczoną ilość różnych zniekształceń i niespójności. Także nasze, nasze ładne, schludne założenia dotyczące relacji między, ale jeszcze bardziej czasem i przestrzenią, jaką znamy w tym wymiarze, nie mają zastosowania. Ważne. Dostęp otwiera się zarówno do przeszłości, jak i przyszłości, gdy wymiar obecnej czasoprzestrzeni zostaje pozostawiony. dwadzieścia dwa. Specjalny status. Doświadczenie poza ciałem.
Chociaż ludzka świadomość może przy wystarczającej praktyce wyjść poza wymiar czasoprzestrzeni i połączyć się z innymi systemami energetycznymi w innych wymiarach, cały proces jest zauważalnie wzmocniony, jeśli świadomość ta może zostać w dużej mierze odłączona od ciała fizycznego przed próbą takiego połączenia. Gdy jednostka stanie się biegła w technice ruchu poza ciałem, a następnie osiągnie punkt, w którym jest w stanie wyrwać się z czasoprzestrzeni, będąc poza swoim ciałem, zyskuje przewagę wyklikania części swojej wzmocnionej świadomości, zaczynając od bazy położonej znacznie bliżej wymiarów, z których rymi chce się komunikować. Innymi słowy, ponieważ zaczyna od punktu, zacznie wyżej, aby użyć analogii z kontekstu czasoprzestrzeni. Ta część jego świadomości zaangażowana w wyklikanie będzie miała o tyle więcej czasu na interakcję w wymiarach poza czasoprzestrzenią. Ponadto raz, ponieważ mniej czasu potrzeba na przekroczenie pośrednich warstw, ponieważ jednostka jest w stanie rzutować swoją świadomość poza czasoprzestrzeń i ta świadomość logicznie miałaby tendencję do synchronizowania swojej częstotliwości wyjściowej z nowym środowiskiem energetycznym, na które jest wystawiona, znacznie zwiększając w ten sposób zakres, w jakim zmieniona świadomość jednostki może być dalej modyfikowana, aby osiągnąć znacznie wyższy punkt skupienia i znacznie udoskonalony wzorzec oscylacji. W rezultacie powinien nastąpić samo wzmacniający się proces, w którym im dalej świadomość w stanie poza ciałem może być rzutowana poza wymiar czasoprzestrzeni, tym bardziej wzrośnie jej poziom wyjściowej energii, promując w ten sposób potencjał do dalszej podróży. Wstępny wniosek, który należy wyciągnąć, jest taki, że stan poza ciałem można uznać za niezwykle skuteczny sposób przyspieszania procesu zwiększania świadomości i łączenia się z wymiarami poza czasoprzestrzenią. Praktykujący technikę Gateway ma wybór. Może skupić się na osiągnięciu i wykorzystaniu doświadczenia poza ciałem, zamiast koncentrować wszystkie swoje wysiłki na rozszerzeniu swojej świadomości wyłącznie w oparciu o bazę fizyczną.
Pierwsza opcja wydaje się obiecywać znacznie szybsze i bardziej imponujące sukcesy niż druga. dwadzieścia trzy. Absolut w perspektywie. W tym momencie pomocne może być zatrzymanie się i podsumowanie. Główne aspekty naszej intelektualnej podróży z czasoprzestrzeni do Królestwa Absolutu. Mówiliśmy dość obszernie o niewiarygodnie złożonym hologramie, który powstaje w wyniku przecięcia się wzorców energii generowanych przez całość wszystkich wymiarów wszechświata, w tym czasoprzestrzeni. Zauważyliśmy, że nasze umysły stanowią pola energii, które oddziałują z różnymi aspektami tego hologramu, aby wywnioskować informacje, które są ostatecznie przetwarzane przez lewą półkulę mózgu, aby zredukować je do formy, którą wykorzystujemy w procesie, <clears throat> który nazywamy myśleniem. Zasu- zasugerowaliśmy, że ten hologram jest skończony ucieleśni- skończonym uciele- ucieleśnieniem w aktywnej, energetycznej formie nieskończonej świadomości absolutu. Jest to tytuł, który nadaliśmy temu ogromnemu basenowi energii w stanie doskonałego spoczynku, na którym ułożony jest wszechświat fizyczny i skąd pochodzi. Nawiasem mówiąc, aby to opisać, Bentow używa analogii bardzo głębokiego morza, porównując spokojne głębiny morza do wymiaru absolutu, jednocześnie przypisując sztormowym falom powyżej reprezentowanie wszechświata fizycznego, z którym jesteśmy zaznajomieni. Lekko wzburzone prądy morza, znajdujące się pomiędzy wzburzoną powierzchnią a całkowicie nieruchomymi głębinami, reprezentują energię w procesie albo przechodzenia w stan spoczynku, czyli zbliżania się do nieskończoności, albo wychodzenia z niego. dwadzieścia cztery. Od Wielkiego Wybuchu do Torusa, opierając się na powszechnie akceptowanej teorii Wielkiego Wybuchu, Bentow przedstawia model koncepcyjny, aby przedstawić proces ewolucji czasoprzestrzennej, względnej pozycji uniwersalnego hologramu.
Ten hologram jest często nazywany torusem, ponieważ uważa się, że ma ogólny kształt ogromnej, samowystarczalnej spirali. Opierając swoją tezę na niedawnych badaniach dotyczących rozmieszczenia kwazarów, obiektów quasi-gwiazdowych, i działając na założeniu, że we wszechświecie mniejsze procesy mają tendencję do bycia odbiciami lustrzanymi większych, czyli wzór elektronów wokół jądra atomu odzwierciedla sposób, w jaki planety krążą wokół swoich słońc i tak dalej. Bentow postuluje następujący scenariusz, biorąc wskazówkę z zaobserwowanej zdolności kwazarów do wyrzucania ogromnie skoncentrowanych wiązek materii ze swoich wnętrz w kontrolowanej, niekoncentrycznej wersji Wielkiego Wybuchu. Przewiduje on podobny proces zachodzący w generacji wszechświata. Patrz załącznik czwarty. Następna strona. Zauważając, że galaktyki położone na północ od naszej galaktyki oddalają się szybciej niż te położone na południe. I północ naszej galaktyki oddalają się szybciej niż te znajdujące się na południu, a te na wschodzie i zachodzie są wyraźnie bardziej oddalone. Bentow uważa to za istotny dowód na to, że strumień materii, który rozprzestrzenił się w naszym wszechświecie, zawrócił ostatecznie, tworząc jajowaty lub, jajo, lub jajopodobny kształt. Widzi materię w naszym wszechświecie, wchodzącą w jajowaty wzór po wyrzuceniu z jądra złożonego z ekstremalnie skompresowanej energii przez białą dziurę. Jej podróży do dalekiego końca jajowatego widzi ją wchodzącą przez czarną dziurę. W takim modelu czas jest obserwowany jako miara zmiany, która zachodzi, gdy energia ewoluuje w nowe, bardziej złożone formy, w miarę postępu wzdłuż odległości od strony białej dziury jądra, wokół skorupy tego kosm- kosmicznego jaja, aż do wejścia do czarnej dziury. Innymi słowy, gdy energia wyrzucona z nieskończoności i ograniczona w granicach przez świadomość absolutu Osiąga formę i ruch po wyrzuceniu z białej dziury na szczycie jaja, czas zaczyna się jako miara rytmu tego ruchu ewolucyjnego, gdy rzeczywistość okrąża skorupę jaja w swojej podróży do czarnej dziury w samym końcu. dwadzieścia pięć. Nasze miejsce w czasie. Obserwowany rozkład galaktyk sugeruje, że nasz konkretny wszechświat znajduje się w pobliżu szczytu jaja w punkcie, w którym materia zaczyna opadać na siebie, wyjaśniając w ten sposób powód, dla którego galaktyki na północy są postrzegane jako oddalające się szybciej, ponieważ są złapane w opadający strumień materii w kierunku na samym końcu kosmicznego jaja. Patrz załącznik pięć. Następna strona. Na tym kosmicznym jaju znajduje się absolut, który podtrzymuje promieniowanie jako strumień jądra, z którego wyszedł pierwotny strumień materii. Materia porusza się wokół jajowatego kształtu w kierunku swojego miejsca przeznaczenia w czarnej dziurze.